Siema widzowie, dzisiaj będziemy odbijali argumenty hejtera wody gazowanej, będzie mocno.
Można pić to gówno. Czemu komuś smakują bąbelki bez smaku? Jak chcesz pić wodę, to pij wodę. Jak bąbelki, to się coli napij, piwa albo
No... Ah, łatwo można odbić argument. Może ktoś nie lubi e, na przykład coli, bo nie wiem, jest dużo chemii coli, piwa, no może ktoś nie, nie może pić piwa, szampana to to samo, jakiś piccolo, jak już, no to... Co tu się w ogóle odwaliło? A woda gazowana to, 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 to zdrowe jest przynajmniej, a nie co to jakaś kola, chłopie.
szampana Dom Perignon, rocznik dwa tysiące dziewiąty. Dobry rocznik. A
Czym jest Dom Perignon?
nie kurwa wodę gazowaną, że niby jak pijesz gazowaną, to nie jesteś taki jak zwierzęta, te gorsze istoty, które piją jak biedaki niegazowaną wodę
No ale ja, ni- ale ja nic nie mówię, że nie wiem, woda gazowana jest lepsza od wody niegazowanej. No, ja nie hejtuję ludzi, którzy piją wodę niegazowaną. To nie ma do nich problemu.
z rzeki. No może kurwa, skoro cały świat działał bez wody gazowanej przez miliardy lat, to może coś w tym jest, ale już dobra, chuj z tym. Przyzwyczaiłem się, że świat się dzieli na ludzi, którzy piją wodę niegazowaną i pod ludzi, którzy wybierają gaz. Trudno, tak
No to czemu ich hejtujesz?
jest. Ale co mnie naprawdę wkurwia, to woda lekko zgazowana.
Ej, dosłownie, woda lekko gazowana to jest zbrodnia.
Delikatnie gazowana. Troszeczkę, podkreślam, minimalnie gazowana. To jest dopiero dramat. Jak można pić wodę o smaku zwietrzałej wody gazowanej, albo kurwa albo.
Fry.
A najgorzej to jest, jak chcesz sobie kupić pyszną, niegazowaną nałęczowiankę, bo to jest ogółem najlepsza woda nałęczowianka niegazowana i nawet z tym nie handlujcie. Wypierdalać z jakimiś muszyniankami czy innym nic nie wartym gównem, tylko nałęczowiankę
No w sumie tak. Chłopie, weź, weź się ogarnij. Nałęczowianka, muszynianka, żywiec zdrój, to praktycznie to samo. To i to woda.
da się pić. No więc idziesz do sklepu po tę nałęczowiankę i chodzisz po całym jebanym sklepie i widzisz półki zajebane wodą gazowaną. Delikatnie gazowaną, leciutko
Nie, delikatnie gazowana to w ogóle jest jak- jakiś dramat, nie?
gazowaną, mięciutko gazowaną o smaku truskawek, o smaku gówna, o smaku kurwa nie wiem chlebu czy czegoś. Normalnej, bożej, niegazowanej wody oczywiście nie ma, albo jest tak schowana, żeby nikt jej kurwa nie mógł znaleźć. No to idę do ekspedientki, mówię: dobry wieczór, szanowna pani, czy jest woda niegazowana nałęczowianka w butelce?
No to kup inną.
Ona mówi, że jest, to ja mówię, no to świetnie, że jest, ja to ja poproszę od razu całą zgrzewkę. Za chwilę ona przynosi zgrzewkę wody nałęczowianka, delikatnie gazowanej. Ja mówię, przecież prosiłem o niegazowaną, ale ona mówi, że ale to jest taka bardzo delikatnie gazowana. Ogólnie to mam podejrzenie graniczące z pewnością, że ludzie, którzy piją wodę gazowaną, a zwłaszcza delikatnie gazowaną, jedzą też koperek.